Hej, witam was w kolejnym odcinku, <laughs> tak, w kolejnym szóstym odcinku po paru latach odcinku z FiveLife'a. No tak, generalnie dawno nie, dawno nie nagrywałem, wiem o tym, w ogóle dawno nie gram na FiveLife'ie. Ostatnio zacząłem coś tam grywać na FiveLife'ie. Tak no, zacząłem coś tam grywać na FiveLife'ie. Ogólnie znalazłem trochę czasu, żeby nagrać odcinek. To będzie taki szybki odcinek, dzisiaj będzie taki odcinek w sumie trochę na spontanie. No bo cóż, no, generalnie może opowiem, co u mnie i w ogóle, no tak. Ostatnio zacząłem grać na FiveLife'ie. Tutaj moje staty wszystko widać, oczywiście awatar z Ayano Aishi jest, z Yandere Simulator. Tak, no. Kasy trochę mam. Generalnie, no co u mnie, no tak, nie było czasu na nagrywanie, bo ostatnio w sumie od dłuższego czasu. No, może pójdziemy sobie zrobić zadanie dzienne. No cóż, no dłuższy już czas, no takie życie niestety, już mam te, <laughs> już ja mam prawie 27 lat, to wiecie, jak to jest, no praca i w ogóle wszystko, obowiązki. Praca generalnie no też, no praca i działam też w takiej innej branży wystawkowej, to jest długa opowieść, ale no wejdźcie sobie na mojego TikToka, Mateo Retroman, mój TikTok, to tam też trochę nagrywam. Czy ja dobrze tu pojechałem? Czekajcie, a tak to jest tam jednak. No i postanowiłem nagrać taki odcinek z FiveLife, a generalnie tak, zacząłem ostatnio grać tutaj znowu. Ostatni raz grałem w 22 roku, około 2 lata temu. Ostatnio zacząłem trochę grać, coś tam zadań porobiłem i w ogóle. Z tego co widzę na kanale, ostatnio pół roku temu nagrywałem odcinek z takim telewizorem lampowym. A czekajcie. No dzisiaj taki no szybki odcinek bez muzyki, bez niczego. Chcę zobaczyć, czy ktoś jeszcze o mnie pamięta, czy ktoś będzie to oglądał. Generalnie powiem wam tak, chciałbym wrócić do nagrywania, no ale no ciężko jest z czasem niestety, no ciężko jest z czasem przez pracę, przez wszystko, obowiązki i w ogóle no cóż, dorosłe życie ogólnie. Ciężko jest ogólnie z czasem. No tutaj mamy FL Boxa. Odcinek no taki na spontanie. To nie, ogólnie to jest tak tutaj. Generalnie co u mnie? Ogólnie u mnie w porządku, no mam stałą pracę, jest fajnie. Stała praca, taka znajoma z jedną dziewczyną. Też, no.
Cóż, no i też tam jeszcze. Ogólnie mam dwa samochody, tutaj też chcę wam powiedzieć. Nagrywałem jakieś odcinki, bo mam Asterkę Bożą, ale teraz mam dwa samochody, teraz mam drugą Astrę, ale Astrę G, taka Astra G, kombi z klimatyzacją, ze wszystkim. Dobre wyposażenie. Cóż, no generalnie, no niestety Asterka Boża, miałem wypadek, nie z mojej winy. We wrześniu ubiegłego roku gość mi po prostu wjechał w dupę, jak się zatrzymałem ja się zatrzymałem na przejściu, a gość mi wjechał w dupę. No, po tym wydarzeniu kupiłem tą Astrę G. Ale na szczęście, Asterkę Bożą udało się naprawić. Taki blacharz się znalazł, który ją wyprostował. To był taki, w Asterce był taki po prostu tył, róg był trochę zgięty. No i się taki znalazł blacharz, który ją naprawił. No dostałem też odszkodowanie z ubezpieczenia. Odszkodowania dosyć tak dostałem, nie powiem. Ale jakby ktoś był ciekawy, to Asterka Boża z tych starych, starych filmów, no nadal ją posiadam. Asterka Boża nadal mi służy. Ja nadal się trzymię. Na szczęście udało się ją po wypadku naprawić i nadal jeździ. Jeszcze pojeździ, myślę, dosyć długo. No tak, no może też kiedyś nagram film o mojej nowej Astrze. No Astra G, taka fajna Astra G, kombik no co ciekawe, z wymienionymi nadkolami przez poprzedniego właściciela. Przepraszam, jak się trochę jąkam. No wszystko porobione ogólnie. Ja musiałem tylko aparat zapłonowy wymienić. I wszystko pięknie chodzi. To jest, no to tak, no to u mnie to tak, <laughs> no jeśli chodzi o pojazdy to tak, no jeśli chodzi o życie to też spoko, no. Już no nie było na kanale, o czym nieraz wspominam o wystawkach i tak, no to ja sobie jeżdżę na wystawki, trochę handluję takimi rzeczami z wystawek. No i pracuję, no mieszkam sam, więc jest trochę obowiązków. No tak jak mówiłem, nie ma czasu na nagrywanie za bardzo. Ten odcinek to taki, bo tak mnie naszło, no teraz mam trochę czasu, żeby coś nagrać. <clears throat> No i co ciekawe, jutro znowu jadę na wystawki. No, ale generalnie teraz mam trochę czasu coś nagrać. No więc nagrywam. Akurat z FiveLife to będzie, myślę, szósty odcinek z FiveLife. A tak, szósty odcinek. W ogóle zawsze mnie zastanawiało, czy to jest Tracy? To jest chyba Tracy, co? Ta córka Michaela. Tak mi się wydaje, to jest chyba Tracy, co nie? No ale generalnie tak, no to tak u mnie to <laughs> tyle, no to no tak z grubsza to u mnie słychać. No, oczywiście mój warsztat, co pokazywałem jakiś tak z rok temu, mam nadal, oczywiście, dalej wynajmuję. Właśnie dzisiaj tam siedziałem, bo czyściłem taki gramofon, co przywiozłem z wystawy, gramofon Unitry i radio zabytkowe. Dzisiaj trochę działałem tam, więc warsztat też mam nadal.
I co tu jeszcze powiedzieć? No generalnie coś tam grywam na Five Life'ie, no ogólnie no cóż, ostatnio, <laughs> no cóż, przez ostatnie 2 lata to mało siedzę przy komputerze. No sobie jakby nie patrzeć, od czasów upadku Pyla już tak zacząłem tak mało grać. No tak, jakby nie patrzeć, to w sumie na Pylu też tam ostatnie miesiące na Pylu to więcej mnie nie było niż byłem. No, <laughs> na Pylu ostatnie miesiące tak. I tam miały być jakieś odcinki uzupełniające, miałem opowiedzieć o tym, jak tam kiedyś kasę zbugowałem, jak to, tamto, no ale też nie było czasu tego nagrać, no. Tak niestety wyszło. Mam screenshoty z tych całych wydarzeń, wszystko mam screenshoty, bym był w stanie zrobić odcinek, ale musiałbym mieć czas na to generalnie. No, przynajmniej kamerka nie jest taka gówniana i dźwięk jak było kiedyś. No. No i co tu jeszcze powiedzieć? No, generalnie radzę sobie. Tak, radzę sobie. No, radzę sobie. Asterka jeździ nadal. No, Asterka trochę już bierze rdza, ale tak powierzchownie. W tym roku latem, w lipcu będę miał dłuższy urlop. <clears throat> W połowie lipca mam dłuższy urlop w pracy i wtedy będę robił progi w tej Asterce. Po prostu tam trochę wychodzi już tak powierzchownie rdza tam wychodzi na progach, no wiecie. No Asterka Boża ma 26 lat już. Mam ją od ponad 5 lat. I tak bardzo długo, jakby nie patrzeć. No, przebieg prawie 300 tysięcy. Asterką Bożą przejechałem już ogólnie prawie 90, no w sumie tak prawie równe 90 tysięcy kilometrów. Po wystawkach, po wszystkim. I bardzo dużo mi zrobiła ta Asterka. No, <laughs> akurat nie mam o czym gadać, to gadam o Asterce, no. No tak generalnie, nie, no cóż, generalnie dawno nie nagrywałem i w ogóle. To zacząłem ostatnio sobie grałem w Yandere Simulator, bo Yandere Dev w końcu dodał drugą rywalkę. I to dzisiaj sobie zagrałem w Doki Doki Literature Club Plus, bo wyszło w końcu spolszczenie. Może ktoś oglądał to kiedyś, dawno temu była taka seria z Claudią Emerald. Z Doki Doki oryginalnego 2 odcinki <laughs> chyba wyszły. Ale z nią już nie mam kontaktu od ponad 2 lat. Po prostu zniknęła i tyle. Ale no, nie wiem, Doki Doki nagrywać? Nie wiem, może ktoś by oglądał Doki Doki Literature Club Plus. Ale z tego co widzę, tam historia jest taka sama jak w oryginale, z grafiki wszystko tylko jest takie jakby unowocześnione. Ale to nie temat na teraz.
Oczywiście kubek firmowy. <laughs> Kubek, który dostałem z mojej firmy, w której pracuję. Znaczy nie Profi Auto, tylko akurat pracuję w Motoprofilu, ale Profi Auto jest to firma pod Motoprofilem, więc no. No to już w 22 roku dostałem ten firmowy kubek na Mikołaja. Tak, no to właśnie taki, no, ostatnio taki miałem powrót na Five Life'a po długim czasie. Co to powiedzieć, no, generalnie moi znajomi... Tak, no, <laughs> przepraszam za te cięcie, ale coś mi przerwało nagrywanie. No, tak jak mówiłem, moi znajomi z Five Life'a, no, już nie grają niestety, co się kiedyś grało, to też tak to jest, no. No niestety, generalnie, no, jak mi przerwało nagrywanie, zrobiłem te zadanie dzienne. Tak, mogę też pokazać tutaj, jakie mam auta. Kurde, nie pamiętam dokładnie jaki, co kupiłem od Mirka okazyjnie niedawno. Taki byłem zmęczony, że zapomniałem po prostu. To był chyba, nie wiem, czy to nie był ten. Był tu 2, może, chociaż nie wiem, naprawdę, jakiś na czterocyfrowym ID mi się udało wyhaczyć. No, <laughs> no tak, no. No to generalnie tak, no, cóż, no. No, przejdziemy się może Gauntletem Classic. No i tak, no generalnie, no cóż, no zacząłem trochę ostatnio grać tutaj. Zacząłem grać trochę też w Yandere, bo dodali Amai. No i to w sumie tyle. No bo cóż, takie dorosłe życie niestety, praca, dom, wszystko, obowiązki. No jaki ładny gauntlet. No. Jakby w tym odcinku chciałem tak właśnie no pokazać, że jeszcze coś grywam, że jeszcze żyję. Jak ktoś jeszcze ogląda, no to dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, jeśli ktoś ogląda ten odcinek. Jeśli ktoś jeszcze pamięta o tym starym Mateo. Jest dealer może? O, jest dealer, tylko nie wiem, czy mam towar. Pewnie nie mam, zdając życie. Kurde, nie, nie tu. Tak, no, generalnie w lipcu będę miał taki dłuższy urlop, będę... Kurde, nie mam towaru niestety, szkoda. No w lipcu będę Asterkę Bożą robił, bo trochę progi bierze, będę musiał zaprawki porobić. No ale cóż, to się dziwić, no. Samochód 26 lat.
No ale służy. No, Asterka Boża jest teraz już drugim samochodem. Na co dzień mam Astrę G, o której wspominałem. No, w ogóle przepraszam, ale trochę zmęczony jestem. No, to po prostu, no. Kurde, przepraszam, dawno, dawno nie nagrywałem, to też tak jest, no. Taki szybki odcinek, to jest generalnie taki szybki odcinek. Na spontanie lecony, jest takie słowo lecony? Taki robiony na spontanie, nagrywany taki na spontanie. Tak, gdzie jest przechowalnia? No, <laughs> dobra, już wiem. No to jest akurat niedaleko złomowisko. No i tak, może będą jakieś odcinki nowe, może coś tam, postaram się coś tam ponagrywać, jak znajdę czas. Zaś jutro jest, no jutro jest niedziela, potem w poniedziałek, od poniedziałku cały tydzień na rano, o 5 pobudka, no to wiadomo jak to jest, potem człowiek wraca z roboty, jest zmęczony niestety. To się tak nie chce nagrywać za bardzo. No dzisiaj trochę porobiłem. No, dzisiaj miałem sobotę produktywną generalnie. No tak to wygląda. No było trochę aktualizacji na FiveLife, ale to wszystko jest do pokazania, wszystko jest do nagrania, do pokazania. No i tak jak mówiłem, drodzy widzowie, no chciałem pokazać, że żyję, wy pokażcie, że jeszcze ktoś mnie tutaj ogląda. No, <laughs> no to no pozdrawiam was, widzowie. No dzisiaj na tyle, ale coś ciekawszego jeszcze może nagram. Pozdrawiam.